Siema, z tej strony Kuba731, a to jest kolejny gameplay z kolejnej gierki. Dzisiaj zajmiemy się grą typu fantasy, czyli Child of Light. Oczywiście to jest akurat demówka i to będzie bardzo ciekawe, bo już wcześniej zrobiłem, przecież wcześniej grałem w taką jedną grę fantazji, to zagramy sobie w drugą i to jest właśnie ona. Przepraszam. Główną bohaterką, co zaczynamy bez przedłużania. A ja normalny tryb. Muszę wam powiedzieć coś o tej bardzo ciekawej grze. O, naszą główną bohaterką, naszą postacią, którą gramy, jest niejaka taka latająca postać. The Deep Dark Well, czyli jakby powiedzieć czwarty rozdział. Ona, wydaje mi się, albo to jest księżniczka, albo to jest po prostu taka królowa, która lata, taka, nie wiem, wróżka. Okej. O, tutaj mamy ładowanie i towarzyszy właśnie to jakiś taki, nie wiem, duszek? Bo jak to nazwać? Możemy oczywiście latać. Bardzo ciekawa gra. Grafika też jest niezła. Okej, no to oczywiście gra jest po angielsku, no bo tak. I oczywiście ja tą grę zainstalowałem sobie, tą właśnie sobie zainstalowałem, żeby nagrać odcinek. Okej, tutaj możemy porozmawiać z tymi wronami, ale tylko one mówią własnym językiem, więc nic nowego od nich nie dowiemy się. Okej, możemy wejść tutaj. Co tutaj jest? Jakieś pomieszczenie. O, proszę, skrzynki. O, możemy zebrać tutaj różne takie atrybuty. Tutaj mix. To taka bardziej taka gra... Nie wiem, jak to nazwać, RPG? Znaczy nie RPG, ale taka... No coś w... No nie, no coś w stylu RPG. Tylko nie wiadomo jakie RPG.
MMO, RPG, okej, nie ogarniam tego, ale wiem, że coś w tym stylu. Mamy tutaj poziom doświadczenia i zdrowie i coś w rodzaju chyba, nie wiem, many. No, teraz zdolności do wywołania jakiejś mocy. Po prostu ilość many do użycia mocy dla naszej bohaterki. Okej. Chodzimy tutaj. Akurat demówki są krótkie. To tutaj właśnie zobaczymy jak. Okej, tutaj kolejna skrzynka. O, mamy coś specjalnego. To są jakieś takie, nie wiem, rubiny, kryształy. O. I możemy przydzielić sobie. O, możemy tutaj wytwarzać taki rubin, okej. Ale możemy też go dać do naszej broni, więc może damy. A później... Okej. Aha, czyli możemy przydzielać. No taka gra bardziej z RPG. O, tutaj mamy skille, czyli umiejętności. Czyli jednak RPG. Co by tutaj rozwinąć? Okej. Chyba to będzie bez znaczenia, które zdolności wydamy. Okej. To jest akurat bez znaczenia. Chyba bez znaczenia, ale zawsze umiejętności dadzą nam takie ułatwienie w grze. Czyli zmienicie postaci da nam, że łatwiej będziemy, że łatwiej będą będziemy mieli łatwo w naszej przygodzie. Okej, jesteśmy w innym miejscu. Warto tutaj się porozglądać. Okej, tędy już nie przedostaniemy się. Co tu mamy? Zablokowane. Okej, może tędy spróbujmy. Co tutaj jest? Szkoła Drawron. Okej. Okej, on tutaj daje jakieś takie światło. Ale jak widzę...
Tutaj nic nie możemy, jedynie możemy tutaj dzwonić, więc idziemy. To akurat zamknięte. Więc może... A może tutaj coś? Może znajdziemy tutaj klucz do tej chaty. Tutaj, okej, bar. Hik, hik. Wszyscy tutaj śpią. Okej. Tak, to się chyba nie obudzą, jak będę tak w nich klikać, więc... Dobra. Po prostu się za dużo wypili. O, tu mamy jakąś postać. Tu niech zgadnę, tutaj nic kogo nie ma. Okej. Porozmawiajmy z nim. Okej, ona teraz z nim rozmawia. A, jednak królowa lub księżniczka. Okej. Jest tutaj sam. Okej. Jak możecie, to sobie możecie tutaj poczytać to wszystko. Okej. Okej, ciekawa była rozmowa. Czyli, chwila, czyli te wszystkie wrony to tak naprawdę to są mieszkańcy tej całej wioski, tylko przemienieni? No bez jaj, okej. I musimy tam wejść, mamy chyba pierwszy quest. Okej. No i mamy naszego towarzysza, który z nami się zabierze. Okej, gra się wczytuje.
No to jesteśmy tutaj w środku. O, i mamy duszka, który nam oświetla drogę. Nie wiem, jak go w ogóle nazwa. Nie wiem, czy to jest duszek, czy to... Okej, on może się przemieszczać. Okej. Myszką oczywiście. O, i mamy tutaj pająka. Muszę tutaj zaświecić. A, może on tak zatrzymać go. Okej. Ale może spróbujmy z nim powalczyć. O, może od razu pierwsza walka, co? O, no to zaczynamy walkę. Okej. Wybieramy i co? Atakujemy. A go. A ten co wybierze? Może też w niego. A chwila. A możemy tak dzięki temu zatrzymać. Może jednak nie. O, może to. Okej. A może podpal go. Okej. I tak to nie. Okej, na niego. Okej. O, proszę to. A tutaj. Magiczna fajka? No proszę, odebrał mu sporo części zdrowia. O, proszę bardzo. Okej. O, to może to. Tutaj. Okej, nie udało się. O, to może razem na niego. No a proszę, pokonano. Okej. Może magiczną laskę w tą maszkarę. Może latającego robala. No proszę, pokonanych i mamy... I dostaliśmy punkty doświadczenia. Okej.
Ale co on tak ciągle płacze? Tak się nic złego się nie stało. O proszę, mamy kolejny rubin. O, możemy przydzielić ten rubin temu naszemu towarzyszowi. Ale możemy też ulepszać. No proszę. To może tak zrobimy. Może mu przydzielimy ten rubin. Może do jego laski. O. O, możemy ulepszać sobie tego starszego pana. Okej. No, tyle musi wystarczyć, okej. No to pozwiedzajmy tutaj tą... Ludzie, łoho, ho! Prawie by nas złapał i byśmy z nim walczyli. Okej, tutaj coś mamy. O, i dzięki temu możemy wejść tam. O, oberwaliśmy, okej. Idziemy dalej. Oho, uwaga. O, mamy rubin. Okej. To może od niego też zabierzemy. I może sobie ulepszymy. O, i mamy większy rubin. Jak możecie zauważyć. Co tutaj? No to damy naszej bohaterce. Okej. Czy ja może wyjdziemy tam? Da się tam wejść w ogóle?
Okej. Zobaczcie, gdy używamy mocy tego duszka, to znaczy ta moc oświecenia mu się kończy. Ma pewien limit, więc trzeba bardziej uważać. Okej. O! Patrzcie, jak go ominęliśmy. Okej. Idziemy dalej. Przepraszam za te cięcie, ale nagrywarka przestała mi nagrywać. Będę musiał albo po prostu zmienić przycisk do nagrywania, albo po prostu się tego nauczyć. Dobra, nieważne. Tutaj mamy zagadkę do rozwiązania. Musimy użyć właściwie naszego duszka, żeby ją rozwiązać. Czyli to jest taka zagadka związana z cieniami. Musimy ułożyć te cienie. Okej, tutaj mamy. Tu kolejny. O proszę, i możemy tędy wejść. Znaczy tam przejść. Okej, to zaraz. O, tutaj mamy jakiś podziemny... O, tutaj otwieramy. Musiałem oczywiście od nowa zagrać. Okej. Kolejne. O! Proszę, co tu mamy? Okej. No, oczywiście oberwałem. Teraz to nie. Się mocno oberwałem. Rzeczywiście mocno oberwałem stąd. Proszę, jak napiję się, to wróci energia. Proszę bardzo. Wypiłem. Więc idziemy dalej. Czy naszemu duszkowi daje się te punkciki? Okej. No to przechodzimy tędy. O, tu jest pająk. O, proszę, skrzynki. Kolejna. Okej, unikamy walki. O, mamy tutaj jakiegoś ogara z piekła. Zaraz go pokonamy, ale najpierw właśnie stąd mam nowe rubiny. Że od nowa to wszystko zaczynam.
Teraz temu naszemu towarzyszowi, no, mamy naszemu sojusznikowi, a raczej naszemu przyjacielowi też daliśmy, ale możemy tutaj też ulepszyć sobie te rubiny. Sobie ulepszę. Dajmy to, jeden to i taki. O, i mamy, o, proszę, jakiś taki biały. Okej. Co? O, proszę, złoty. Tak w kolorach. Okej. Okej, dalej to nie. Okej. Dobrze, damy ten złoty. Okej. Okej, jeszcze ten tutaj. Okej. Nasza bohaterka jest już wyposażona w różne takie, nie wiem, runy. To jest naszego towarzysza. Damy mu jeden taki i jeden taki. Niech ma. Okej. Idziemy. Może powalczymy z tym ogarem. No i mamy. Okej, tutaj jak będziemy przytrzymać tego duszka przy tych przeciwnikach, to tak naprawdę możemy ich na chwilę zatrzymać. Okej, burze, burze na niego. Okej, teraz. No i proszę. A jeszcze nie. Okej, mocny atak. Okej, teraz na tego dzika białowłosego. Okej, oberwałem. Atakujemy.
Nie mam już many, więc tylko ciosy nam zostały. Ale tutaj możemy dać manę. O. Teraz oczywiście towarzysz oberwał. Kurde, taki cios. Jeszcze podpalmy go. Do ścisłości. I oberwał. I teraz, o, używam magicznej fajki. I proszę, pokonaliśmy. No, a nasz towarzysz zdobył. To jeszcze go ulepszymy. Tutaj damy. Bohaterka, jeszcze nic. Okej. Tutaj coś mamy. A, tylko tyle. Okay. Idziemy. Ciemno. O, proszę, proszę. Możemy jeszcze ulepszyć tutaj coś. Po prostu coś przydzielić. To może dam to ten Robin. A ja mu, dobra, cały komplet. Zatrzymujmy go, zatrzymajmy go. Zatrzymujmy. Co ja w ogóle mówię? Okej. No i jesteśmy. Okej, jeszcze raz w te okuli. Czy jakoś tak. Patrzmy, czy możemy ulepszyć coś z tego. No niestety nie. To może... Dobra. Okej, na razie zostawmy. I ruszajmy dalej. O, tutaj mamy ptaka. Kolejną wronę. O, proszę. Panowie chyba się znają.
Okej. Udajemy się dalej. Chwila. Otwieramy. No i mamy kolejny. Miksturka lecząca, okej. To tyle. Możemy wejść na dół. Lub nie. Pójdźmy na górę. O, tu mamy dzika. Tu mamy kartkę. Jakaś wiadomość. Okej. Jak ktoś chce, to może sobie poczytać. Ja tego niezbyt będę czytał. Ale to chyba coś, nie wiem, coś w rodzaju takich notatek jak z The Last of Us. A co to jest? O proszę, kolejna znajdźka, że po prostu to są takie notatki, które wprowadzają nas do fabuły. To kolejne. Dobra. Więc schodzimy na dół. Idziemy na samą górę. Tutaj zatrzymujmy go. Idziemy, idziemy, idziemy. Okej, coś się tutaj dzieje. Jakieś duże pole. O proszę, co to jest? O, coś się dzieje. Jakieś trzęsienie. Oho. Ognisko. No i proszę Państwa, oto kończymy właśnie demówkę. Zaatakowali naszą bohaterkę jakieś takie trzy węgorze, nie? Jeden z trucizną, jeden jakiś taki wodny, ale jeden ognisty. I tutaj chyba możemy się domyślić, że tam będzie właściwie jakaś tam walka, ale powiem tak, przeszliśmy właśnie demówkę i powiem wam tyle. Bardzo ciekawa gra, muszę powiedzieć. Naprawdę. I to była kolejny gameplay z kolejnej gry. To jest naprawdę ciekawa gra, która daje nam po prostu taki... Kolejna gra RPG.
Co tutaj mamy? Jest takich gier naprawdę wiele. I mieliśmy właśnie tą jedną, czyli Child of Light. Mam nadzieję, że ten gameplay wam się spodobał z kolejnej gry i będziecie czekać na kolejne. A tutaj jakiś kurde filmik będzie puszczany. Jak zatrzymujemy grę. A, to z naszą bohaterką, która ewidentnie to jest księżniczka, która podróżuje po tym świecie magicznym. I tutaj mamy rozwiązanie różnych zagadek. O, tu jest jedna z tych zagadek, które rozwiązaliśmy. Okej, a ono tutaj wyciąga miecz legendarny. To chyba ten jej miecz. Jak widać, ona walczy z różnymi. Można powiedzieć, że to jest taki, powiedzmy, zwiastun. Okej, no cóż, taki świetny filmik, okej. Może dzisiaj zakończymy ten odcinek, znaczy i ten gameplay. I cóż, widzimy się z kolejnymi materiałami na moim kanale. Nie... A może do końca tego, nie wiem, miesiąca pokażę wam kolejną nową serię, ale dopiero do końca tego, ale pod koniec miesiąca. Na razie to na tyle, więc cóż, no. Nara, ja spadam! Puu!